Siemka, witam w kolejnym odcinku z Shakes and Fidget. Dzisiaj na EU7 będę kończył stopkę, a szczegóły za chwilę. Na początek podziękowania dla wspierających. No i przejdziemy do samej stopki. Stopkę będę kończył dzisiaj na Twitchu około godziny 23, troszkę późno wiem, ale mniej więcej tak będę klikał właśnie EU7, wszystkie lochy, które wam zaraz pokażę, co mam do klikania. I właśnie to jest moja pierwsza taka stopka. Jest to stopka bardzo dziwna, bo na tym serwerze miałem ogólnie grać bez stopowania lochów tak całkowicie, ale na 400 poziomie stwierdziłem, a może jednak coś zastopuję, więc to jest mega dziwne. Od 400 poziomu stopka zaczęta do poziomu 484. Co z tego wyjdzie? Zobaczymy. Dobra, także zapraszam na Twitcha, link w opisie będzie. I tak, jak chodzi o lochy, które mam zostawione, to wam tutaj przejadę mniej więcej, zobaczycie co jak. Grota potworów już odblokowana. Tutaj od 500 są te nowe lożki, potem jest 520, no 520 myślę, że może być ciężko dobić, ale 500 na luzie. Ponieważ z tego, co sobie liczyłem, to powinienem mieć z tych lochów około 20 poziomów, więc to by mi wychodził 504 poziom plus minus. No i właśnie te 500 lożki odblokuję, z tego coś poklikam. Jest jeszcze od 500 poziomu burza piaskowa, aczkolwiek z tego nie wiem, ile jestem w stanie przeklikać, ile tam leci, plus jeszcze jest karuzela z idolami po aktualizacji 9 nowych przeciwników, więc jestem ciekaw, jak to będzie. Tornado <laughs> 876, więc mówię, tutaj stopki nie miało być, więc to nie bierzcie jako przykład, jako poradnik jakiś do kończenia stopki, do robienia stopki, bo to totalnie to nie jest to, nie? A aż mnie wylgowało z tego wszystkiego. W każdym razie tak to właśnie wygląda. No i ostatecznie no 504 około z tych lochów dobiję, co sprawdzałem, plus te nowe. No obstawiałbym, że ile może być? Z 510 poziom może bym dobił, tak myślę. To jeszcze pokażę, jak to wygląda na tle gildii. U nas najwyższy poziom ma Karla 519, ma te staty dokoksowane, ona chyba jest w ogóle top 1 aktualnie. A nie, ona troszkę jest niżej, ale no generalnie statystykami chyba jest jakoś podobnie, jak nie wyżej. Generalnie Hans na prowadzeniu, nawet Hans gra na tym serwerze, także wiecie, jest mocno. No a najwyższy ogólnie poziom na serwerze chyba 526, o Miami 526, więc tak to wygląda. No ja z poziomem będę trochę odstawał, no ale no jak taka stopka upośledzona, to kto by się spodziewał. Aczkolwiek jak chodzi o statystyki, to nie ma tragedii, wiadomo, do tych osób, które tam dużo grzybko ładują na LD-kach i tak dalej, to nadal będzie sporo brakować. To widzimy Hans od 365, od 363 poziom zaczął stopkę, <laughs> no ja trochę później.
Więc no, jestem ciekawy, jak to wyjdzie. I jak dam radę, to postaram się jutro jakiś taki skrótowy materiał wrzucić z tego. Nadal będzie on dosyć długi, ale tam sporo rzeczy powycinam, żeby chociaż troszkę to skrócić. Myślę, że na YouTube'a wrzucę, także kto będzie chciał, będzie mógł sobie nadrobić. I tam też to dodam jakiś krótki komentarz, plus będzie takie porównanie statystyki przed i po lochu. No a zdecydowałem się teraz klikać, w sumie do tego mnie Kakao zachęcił, tak napisał dzisiaj, że może bym kliknął, tak dalej. Ja mówię, kurde, w sumie. Bo jest tak, jest event Wiedźmy, co jest jakby konieczne do kończenia stopki, bo tam sporo itemów leci, sporo golda, więc to generalnie trzeba. Plus jest taka sprawa, że jest weekend epicki, także spoko. Jedyne co by mogło być więcej, to event na przykład twierdzy, troszkę tutaj gemów mam zasejwowane, nie jakoś dużo, bo się szykowałem generalnie na LDK we wrześniu, ale no myślę, że lepiej będzie kliknąć teraz, te 20 poziomów zasejwowane to nie jest jakoś turbo dużo, dobić tą 500, lecieć dalej i tyle, klikać sobie po prostu swoje, nie jest to idealny serwer, jest tak jest, więc tak to wygląda. Dobra, dzięki za oglądanie, widzimy się na Twitchu, jutro zapraszam również na skrót, na razie.